Geometrię poćwiczyli na tapczanie im nierównoległe. Gdy matury nadszedł czas, brzuszek się pojawił Jacuś, nogi wziął za pas, gdzie to jego stawił.
Jest.
Załóż gumę na instrument, wo, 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 je, je, je.
Załóż gumę na instrument, o, je, je, je.
Załóż gumę na instrument, wo, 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 je, je, je.
Je, je, je.
Załóż gumę na instrument, wo, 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 je, je, je.
Gumę na instrument, je, je, je.
Załóż gumę na instrument, wo, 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 je, je, je.
Załóż gumę na instrument, je, je, je. Właśnie, paluszek, będę o paluszku.
Jak herbata, jak herbata.
Dzisiaj z chłopakami mieli wolny wieczór, chcieli trochę się zabawić i już co poszli do agencji, a tam kładzie na stoliku stówkę i robi numerek.
Mieli wolny wieczór, chcieli trochę się zabawić już i co nieco, poszli do agencji za pięć panienek. Stoliku stówkę i robić numerek, po tygodniu już biegali.
Po tygodniu wszyscy po w usługach, szósty im wyrosły pod rozporkiem w spodniach.
Chociaż
Załóż gumę na instrument, wo, je, je, je.
załóż gumę na instrument, o, je, je, je.
Załóż gumę na instrument, o, je, je, je. Załóż gumę na instrument, o, je, je, je. Załóż gumę na instrument, o, je, je, je.
Już koniec?
To ma być koniec?
Nie.
Załóż gumę na instrument, o, je, je, je. Załóż gumę na instrument, o.